Największą porażką apostoła jest strach. Milczenie zalęknionych nie jest ostrożnością, to tchórzostwo. Dziś, niestety, widzimy to u wielu naszych przywódców. Wydają się być cichymi psami. Milczą, kiedy powinny szczekać. Milczą, podczas gdy wilk wkrada się do trzody. Milczą, podczas gdy inni otwarcie głoszą swoje błędne idee. Niemiecki Kościół pokazuje to wyraźnie. Biskupi i kardynałowie, którzy błogosławią rzeczy, których Bóg nie może błogosławić, którzy sprawiają, że prawda Ewangelii wydaje się mniej ważna i którzy próbują zmienić coś, czego zmieniać nie powinni, Słowo Boże. Wykrzykują swoje błędy, podczas gdy tak wielu wiernych przywódców milczy. To milczenie nie jest neutralnością, to zdrada. Bo podczas gdy fałszywy prorok krzyczy, ten, kto milczy, pozwala, by kłamstwo brzmiało jak prawda. Chrystus nie powołał swoich apostołów na dyplomatów, ale na świadków prawdy, aż do śmierci. Letni próbują zadowolić świat, ale zapominają, że będą sądzeni nie oklaskami ludzi, ale ogniem Bożej prawdy. Potrzebujemy przywódców takich jak święty Paweł, który publicznie upomniał Piotra, gdy było to konieczne. Potrzebujemy biskupów takich jak święty Atanazy, który stanął przeciwko całemu światu, aby bronić boskości Chrystusa. Potrzebujemy świadków, którzy bez strachu powiedzą, prawda Ewangelii nie podlega dyskusji. Strach jest grobem apostołów. Tchórzostwo grobem wiary. Niech każdy przywódca pamięta, milczenie, kiedy powinno się mówić, to oddanie trzody wilkom. I niech każdy wierzący się przebudzi, bo Chrystus wciąż szuka apostołów, ale prawdziwych, nie tchórzy. To była Dzwonnica z Vendée. Prosimy o polubienie, subskrybowanie naszego kanału i udostępnianie. Do następnego razu, umiłowani wojownicy Pana, i niech Bóg was błogosławi.